Jeżeli do tabeli przestawnej, do wierszy wrzucisz wiele elementów, to w tabeli przestawnej pojawiają się tak zwane sumy częściowe. Popatrz, mamy pokazane dla każdego towaru w każdym miesiącu, w każdym tygodniu ilość. I teraz y, towar mamy podsumowany o sobie tutaj, czyli widzimy, że łączna suma częściowa towaru jest taka, ale też widzimy sumy częściowe dla poszczególnych miesięcy. One są bardzo przydatne, ale czasem po prostu ich nie potrzebujemy. Jeśli chcesz wyłączyć sumy częściowe, to możesz to zrobić na dwa sposoby. Stajesz na kolumnie, w której jest suma częściowa, klikasz prawy przycisk myszy i odhaczasz suma częściowa miesiąc, a następnie na kolumnie z kremem, tak, czyli z towarem, prawy przycisk myszy, odhaczamy suma częściowa miesiąc i w tym momencie już nie mamy sum częściowych. Natomiast ja teraz to cofnę. Jeśli chcemy to zrobić za jednym zamachem, projektowanie, sumy częściowe, nie pokazuj sum częściowych. Wtedy żadna suma częściowa w tabeli się nie pojawia. Jeśli potrzebujesz je włączyć, to odwrotnie. Projektowanie, sumy częściowe, pokaż sumy częściowe u góry czy u dołu, obojętne jak sobie wybierzesz. Excel i zrobione.